We are drawn by the rhythms that beat through our hearts. The world is
Hej wszystkim, witam was bardzo serdecznie, z tej strony milosztor i zapraszam was na kolejny odcinek z otwierania paczek. E, Miałem w kolejnym odcinku e, grać już tym nowym składem, ale okazało się, że jeden z moich e, widzów podesłał mi sto trzydzieści tysięcy coinsów na kolejne paczki, za co mu naprawdę szczerze z całego serca dziękuję. E, Jego nick e, to Mickey, czy tam Mickey, nie wiem dokładnie jak, jak się tam wymawia, dziewięćdziesiąt dziewięćdziesiąt pięć. Będziecie mieli e, jego nick w opisie filmiku, jeśli chcielibyście dokładnie wiedzieć, kto to był. Także dzięki jeszcze raz serdeczne. Już o tym pisałem na Facebooku.
A ich bardziej S A interesuje niż Dreamhack.
Już na tym Facebooku, e, ale wiem, że nie wszyscy go lajkują. Zatem jeszcze ze mną, jak, jak słyszycie, jest na tym spiku mój kumpel. Także będzie mi raźniej, zobaczymy, co uda mi się trafić. Także zapraszam. Aha, i postaram się to przyspieszyć, żeby to szybciej trwało. Będę przewijać, będę po prostu tam ucinać te momenty, gdzie będę wysyłać ich do klubu i tak dalej, żeby to szybciej i sprawniej poszło, żeby nie tracić czasu. Ale w sumie zobaczymy, jak to wyjdzie. No to jedziemy.
Microphone activated.
Dobra, otwieram. Zaczynamy. Moje paczki. Znowu tyle kasy wydawać i potem otwierać te zwykłe. Hugo Almeida. Najlepszy z tej paczki chyba. Dawać, Ronaldo trafię i starczy. Coloccini? Znasz?
Argentyna.
No.
Środkowy obrońca.
I dużo duplikatów. E, nikt ciekawy. Campbell. Albo tak.
Szybki.
Nie spojrzałem na jego pozycję w sumie. No na razie nic ciekawego nie wypada, chociaż duplikat Negredo mam. No albo tak. O, Judson. Judsona trafiłem.
Żarcona?
Judson, Judson, no Judson, no ten, ten z Brazylii, nie?
No.
O, Pinto mam bramkarza, ale są kurkiem. Godin.
Pinto.
Corona, super. Aguilar. Neymara w sumie też nie bardzo bym chciał, bo... O, Robinho trafiłem. I znowu lewy skrzydłowy! No nie mogę. No nie trafię żadnego pomocnika. Balzaretti. Łe. Touré! Trafiłem. Heheszki.
Jaja Touré czy Kolo Touré?
Jaja Touré. Nie, jaja.
To?
Jaja, jaja.
O, nice.
Ale on nie ma jakichś super statystyk, kurde.
Ile ma overalla?
On no ma overall osiemdziesiąt sześć. No ale on ma tutaj... Co no... Obronę ma... W obronie ma dużo, główkach, dribbling. Ale na przykład jest wolno, ma ile? Tylko ma siedemdziesiąt siedem.
No ale on jest <laughs> defensywny pomocnik, nie musi być, znaczy taki środkowy pomocnik, no.
Demi...
Defensywno-ofensywny.
Demichelis. O matko, jak on jest wolny. trzydzieści dziewięć ma tempa, jo.
A siedemdziesiąt ileś tempo na, na w środku pomocy to nie jest mało, Miłosz.
Sery. No dobrze, no.
Mój Kroos ma mniej na przykład.
Ty, ale trafiłem Demichelisa, czy tam Demikrisa, nie wiem jak tam się czyta. On ma, on jest środkowym obrońcą i ma tylko trzydzieści dziewięć tempa, czaisz? Masakra jakaś. I czemu ma on osiemdziesiąt aż overalla, ty? Lol. João Pereira mam. E, tu nic nie ma. Jakiś Zu-, Zuniga. Lol, kto to jest w ogóle? O, Müllera trafiłem.
A on jest jako, jako kto?
Jako prawy pomocnik. No proszę. W końcu mam jakiegoś pomocnika. O, bramkarza mam Marchetti czy Marchetti? Nie, Marchetti chyba.
Marchetti. Z Włoch.
No to chyba przez K się czyta. To C H mi się wydaje.
Hamar. Ja tam Marchetti też.
Nie, trochę się uczyłem włoskiego. To chyba C H to jest Marchetti. Defoe.
Też mam.
Valencia. Diego Cavalieri. Kolejny bramkarz jakiś.
U masakra, ja mi patrzę, otworzył niż ty, ja mam lepszych zawodników.
<laughs> No widzisz? Lampard.
O, Marcelo trafiłem.
No i dobrze, to jest
Bendera mam też.
najlepszy lewy obrońca z Ameryki Południowej.
Gibbs.
Z, z, z tej federacji.
Takie combo. O, Cabaye. No i tyle. Dobra. Teraz tam trzeba ogarnąć. Trafię darmową. I pewnie w tej darmowej będę miał Ronaldo.
Już za wszystkie te kurno otworzyłeś?
No.
To te sto dwadzieścia tak szybko?
No.
I żeś nic fajnego oprócz Müllera nie trafił? Marcelo?
Nie.
Masakra.
O, Lukaku trafiłem w zwykłej. Nice. Dani Alves, lol.
No to teraz musisz zrobić skład z Ameryki. Masz dwóch najlepszych obrońców.
No ale to jest w zwykłym fucie.
A. To ile, o, to ile on stoi w zwykłym fucie?
Nie wiem, to potem zobaczę.
Masakra.
Ale beka.
To byś miał kolejne paczki. Ja też mam do niego Alvesa w zwykłym fucie, ale go dostałem z tych darmowych paczek, to mogę go sprzedać.
Aha. Cabrasso? Nie, Carrasso. Bramkarz. O, Alex! S P O! O, Sissoko trafiłem.
Teraz wygrasz wszystko.
Ha?
Teraz wygrasz wszystko.
No, jeśli bym jeszcze w ogóle grał ten tryb. Łe. Holman, Perez, jakiś, jakiś Koreańczyk. I znowu nikogo. Tiote. No, to potem się złoży, zagram.
Gervinho.
Zagram z dwa razy tym europejskim jeszcze, tym nowym. I potem sobie inne zrobię.
A nie wiem jak tam reszta, czy masz jakiś napadziorów czy?
No jak już się dowiedziałem, to Lukaku raczej nie będzie pasować.
No nie, raczej tak nie.
Dobra. Valdes! Ale nie ten bramkarz. To jest jakiś środkowy obrońca. <laughs> Jakiś ogórek. I równo pięćset mam kart w klubie. Ostatnia. No i lipa. Jednego zawodnika dostałem, a reszta duplikaty. L.
Jest jakich ma głuchych typów i nubów, jeden ma zero zero siedem, tam są tacy słabi, ale nie wiem, dlaczego mają za rangę.
Się zaczyna.
Ale nie, naprawdę, to, to jest wyjątkowo, ja bym się czuł, jak ja gram z jakimiś tymi, wiesz, nie będę mówił z tego, bo nagrywasz to.
<laughs>
Ale naprawdę,
Już muszę więcej nagrywać.
tacy głusi ten i masakra. Nic nie wie, tak jakby pierwszy raz C S grali.
Dobra. Ostatnią paczkę otwieram. Kurde, no dajcie mi coś ciekawego. Dajcie. Come on. Jadymy. Super. Suazo. Salpin, Salpingidis i Gosso. Wow, dostałem bramkarza Heltona w tym zwykłym fucie. To nieźle dosyć. No dobra, słuchajcie, to tyle paczek na dzisiaj w tym odcinku. E, trochę ich było, ale niestety, no, tam poza Müllerem i Marcelem nic ciekawego, nic ciekawego nie trafiłem.
Nie wierzę, zero zero dziesięć na takim poziomie. Naprawdę nie wiem, jaką ma rangę. Srebrną?
Ale mam nadzieję, że z tych zawodników, którzy, których tu, który trafiłem, uda mi się złożyć jakiś porządny skład, dzięki któremu wygram w końcu Mistrzostwa Świata.
Nawet nie ma jakichś szeryfów ani nic. Ten koleś.
Zatem już teraz zapraszam Was na kolejne mecze, które już będę raczej pokazywać właśnie w skrótach, tak jak pytałem Was w ankiecie, większość była za tym, żeby właśnie robić jakieś, wycinać akcje, jakieś urywki z najciekawszych momentów. Także zobaczymy, jak wyjdzie, postaram się to wrzucić, obrobić i żeby było dosyć ciekawie. Także to tyle. I jeszcze raz oczywiście dziękuję Mikejowi dziewięćdziesiąt dziewięćdziesiąt pięć za e, tutaj za, za sponsorowanie mnie e, właśnie monetami do FIFA Ultimate Team. To tyle. Trzymajcie się, hej!